Można wchodzić.
فهميني علاه ما تغلقيش الباب قبل ما تنسي. ما نغلقش الباب خاطر ما عندي واش نخبي. قولي لي حبيتي باش دوك نسى.
Czy ona przez ten czas w Libii, ona jest trzymana tam pod kluczem, no jak to wygląda?
Ona, ona jest, ona wszystko musi, ona jest terroryzowana, a dzieci tak samo.
A dzieci jak?
Dzieci tak samo są do wszystkiego zmuszane, one są przez rodzinę bite cały czas, non stop. On jest tam straszny, on jest tyran i terrorysta.
Od kiedy pani próbuje córkę ściągnąć do, do Polski?
Od dwóch lat.
Od dwóch lat, tak?
Dwóch lat, że ona pojechała na trzy tygodnie na wizę turystyczną. Miała wizę na trzy tygodnie, dwa lata temu.
Tak.
Ona jest tam wbrew własnej woli, ona jest załamana i jest gotowa popełnić samobójstwo. Koniec.
Ladies and gentlemen, welcome to Monastir Airport.
Takich telefonów Rutkowski odbiera kilkadziesiąt w roku. Na ogół stara się unikać tego typu spraw. Trudno być pewnym, po której stronie leży racja. W tym przypadku wątpliwości nie było. Beata i jej arabski mąż Atafer przez dziesięć lat mieszkali w Polsce. Byli szczęśliwą rodziną. Kiedy mąż zaproponował krótki wyjazd do rodzinnej Libii, Beata niczego nie podejrzewała. Dopiero na miejscu dowiedziała się, że ani ona, ani jej dwie córki już nigdy nie wrócą do Polski. Po dwóch latach mąż godzi się zabrać je na wczasy do Tunezji. Dla Beaty to jedyna szansa na ucieczkę. W Tunezji czeka już matka Beaty. Kobiety proszą o pomoc Rutkowskiego. Detektyw przyjmuje zlecenie. Na zorganizowanie ucieczki zostało zaledwie kilka dni.
Witam ciebie. Słuchaj, jeszcze potwierdzamy Sana Harus, trzydziesty zero szósty dziewięćdziesiąty pierwszy, Amira Harus, siedemnasty zero siódmy dziewięćdziesiąty czwarty, Beata Harus, zero trzeci zero pierwszy siedemdziesiąty.
Tak. Tak.
Działaj, kochanie.
Zamorduję cię.
Nie morduj mnie, bo są tacy, którzy na to mają ogromną ochotę.
Ja jestem jutro, tak jak powiedziałem, w nocy. Musimy mieć kontakt w dniu jutrzejszym. Jak my dojedziemy do hotelu, do miejscowości Sus, tak? Do Sus.
Sus, sus.
Do Sus, tak. Jeżeli my dojedziemy do Sus, dobrze byłoby, gdyby się pani ze mną od razu i w dniu jutrzejszym, jeszcze jutrzejszej nocy spotkała.
Tak. Oczywiście.
Także w zasadzie to byłoby na razie na tyle. Czy pani ma fotografię dzieciaków i jej, i córki?
To jest ten. Proszę.
Aha, to, to jest ten... Jak on się nazywa?
H, tak, no, H, Atacher.
Czy on nie podejrzewa, że planujecie jakąkolwiek ucieczkę, czy...
On nie podejrzewa nic, ponieważ spotkaliśmy się w poniedziałek. Grałyśmy, że myśmy się spotkały zupełnie przypadkowo. Chyba Pan, Pan Bóg nas tutaj y, sprowadził, że my nie wiedziałyśmy o swoim istnieniu tutaj właśnie w tym samym mieście.
Aha. Aha. Tak. Aha.
Więc pierwszy dzień był bardzo nieufny po tym spotkaniu, bardzo nieufny. Trzymał, bardzo nieufny, Beata, dzieci płakały, co my teraz zrobimy, co zrobimy. Dwa dni trwała walka taka psychiczna, bez słowa. A myśmy robiły wszystko, Beata robiła wszystko, żeby tylko było super, żeby on uwierzył.
Pani mi powiedziała, że on, że już próbowałyście raz uciekać stąd.
Tak.
Że on was namierzył w jakiś sposób, że was złapał.
Tak.
Czy on wtedy nie zastrzegł dzieci na policji?
Nie, nie, nie.
Bo to jest bardzo ważne, bo zdaje sobie pani z tego sprawę, że obojętnie którą granicą będziemy starali się przejechać, czy to będzie granica lądowa, morska, czy powietrzna.
Nie, nie. On jest cały czas...
W tym momencie może być, nastąpić ogromny, ale to ogromny zgrzyt i katastrofa, ponieważ mogą wtedy nas wszystkich przyblokować i zamknąć. Czy on jest na tyle, byłby agresywny, że powiadamiałby policję, jeżeli by natychmiast?
Tak. Może, tak.
Może powiadomić policję.
Strasznie. Jest strasznie, jest to terrorysta.
A on, czy on pije alkohol? Nie pije w ogóle? To już musimy tutaj na miejscu załatwić jakieś dobre tabletki usypiające.
Trudno będzie.
Tak, tak.
Dobrze.
No, myślę, że coś, coś trzeba będzie pomyśleć, no. Żeby chłop dobrze spał. Mamy bardzo mało czasu. Pani mnie wczoraj powiadomiła, my dzisiaj jesteśmy w komplecie tutaj. Pani doprowadziła do sytuacji, doprowadziliście, że to jest na ostatnią chwilę.
Tak, ale
Nas ratuje każde wydostanie się z tego kraju. Każde, obojętnie w jakim kierunku, obojętnie gdzie, obojętnie dokąd. Tylko i wyłącznie nie do krajów arabskich.
dobrze, że on nie jest zarżnięty we śnie.
No, ale to już, to już by wtedy pani może musiała zostać na dłużej, gdyby do tego doszło. Dobra, ale my się najpierw musimy spotkać z Beatą, bo to jest dla nas przede wszystkim najważniejsza rozmowa. Tylko bądźcie elektryczne, bądźcie ostrożne, żeby on was w jakiś sposób nie poszedł za wami. Żeby on za wami nie poszedł.
Tunezja żyje z turystów. Dlatego łatwiej przedostać się do Europy właśnie stąd. W innych krajach arabskich kobieta może podróżować tylko pod nadzorem mężczyzny. Dla Beaty ucieczka z Libii byłaby niemożliwa. Tym bardziej, że polski konsul w libijskiej stolicy Trypolisie odmówił jej pomocy. Co więcej, na życzenie jej męża wykreślił dzieci z jej paszportu. W ten sposób pozbawiono Beatę prawnej opieki nad córkami.
Ile mamy teraz czasu?
Nie wiem, może, może godzina.
To jest bardzo dużo. Czy, yy, czy sytuacja, którą przekazała nam mama, jest na tyle dramatyczna i tragiczna, tak jak, jak nam przekazała?
Tak, ja po prostu nie mogę tam wrócić.
Pan nie chce już tam wrócić?
Nie mogę. Dzieci nie mogą tam wrócić. Jeżeli... Nie wiem.
Nie, ale pani nie mówi w tej chwili...
Ja już po prostu tyle lat, tyle lat, dwa lata proszę i tłumaczę i nie ma... Znikąd pomocy, już człowiek tak zrezygnowany jest.
No proszę pani, jesteśmy po to, żeby panią stąd zabrać, tylko że my musimy... Mama do nas zatelefonowała w ostatniej chwili, my mamy bardzo mało czasu.
To jest po prostu moja ostatnia nadzieja, bo ja nie mogę tam wrócić, ja nie mogę tam wrócić, a czas mi się kończy.
Proszę pani, ja rozumiem.
Spotkaliśmy się z mamą, nie, nie, ale widać tak miało być, bo nigdzie nie zamierza mi nikt pomóc. Ja mogę tu zostać, ja do końca życia, tylko dzieci moje wyjechały, bo ja je w to wciągnęłam, przeze mnie one wyjechały. A statek jakiś inny nie, nie wchodzi.
No właśnie, też o tym myślimy, też o tym myślimy.
Gdziekolwiek.
Gdziekolwiek, gdziekolwiek, żeby się wydobyć. Ja myślałem o promie.
Ja bym nawet motorówką stąd wyjechała.
Ja wiem o, ja wiem o tym. Proszę pani, ja sobie zdaję z tego sprawę.
Bo i tak wiem, że jak mi się to nie uda, to ja dzieci poleżę. Nie wiem, co z nimi zrobić, ja nie puszczę ich tam z powrotem. Nie mam wyjścia i tak.
Pani nie płacze. Halo, witam pana, dzień dobry, panie konsulu, detektyw Krzysztof Rutkowski przy telefonie. Pozdrawiam serdecznie. No ja jestem, ja jestem już w Tunezji. Mam w tej chwili tutaj panią Beatę przy sobie, która w jakiś tam sposób się wydostała w tej chwili ze szponów swojego oprawcy, bo tak to trzeba jednym słowem powiedzieć. Ona jest na, na granicy wyczerpania psychicznego, na, na, na granicy samobójstwa. No. I my musimy na w jakiś sposób jej pomóc, wie pan. Dlaczego nie, wyja- dlaczego nie wyjadą? Czyli jak same by próbowały z matką jechać, to co, z Tunezji? Nie wypuszczą ich?
Rozumiem, rozumiem. Pani Beato, maksymalnie ilość siły w tej chwili. Maksymalna ilość siły. Bo jeżeli się pani nie spręży, to nic z tego nie wyjdzie. W związku z tym robimy tak. Pani się jest w stanie odłączyć dopiero w Tunisie. On musi być absolutnie nie domyślać się, że cokolwiek się w ogóle dzieje.
Właśnie, dlatego muszę niedługo wracać.
Pani wraca. Telefon.
Mąż Beaty nie może zobaczyć ich razem. Kilkanaście lat mieszkał w Polsce i mógłby rozpoznać Rutkowskiego. Kobieta musi dobrze ukryć telefon. Od tej pory będzie to jej jedyny kontakt z detektywem.
Pani się nie może bać. Podstawa, która jest, pani się nie może bać. On może być naprawdę bardzo czujny. Pani Beato,
Ja wiem, ja mu nie wierzę w żadnej...
Pani Beato, on może być bardzo czujny.
Może wiem, wierzę, wszystko na
Musimy panią wydostać, no. Musimy.
Czy mógłby pan przyprowadzić mi tu z tej głównej ulicy taksówkę, żebym ja nie stała i nie machała, bo on może przejeżdżać akurat.
Dobra. Dobra. Proszę pani, to się musi udać. Czy pani mnie rozumie, to się musi udać.
Rozumiem, rozumiem, ja wiem.
To się musi udać, no.
No, musi się udać, bo ja, moje życie.
Ale, ale stop, ale stop. Musi się udać. Pani wsiada do taksówki, pani wraca.
No.
Matka ma do mnie zaraz dzwonić. Karpiu, słuchaj, akurat mamy, mam ważną rozmowę, także później, dobrze? Ja do ciebie oddzwonię. Zadzwoń do mnie za, za piętnaście minut. dziesięć piętnaście minut, już jestem, tak? Ale nas powrót nie, a nas powrót, nas powrót nie interesuje.
Detektyw szuka najbezpieczniejszej szansy ucieczki do Europy. Przypadkiem w hotelu spotyka znajomą Polkę, która od dawna pracuje w Tunezji i doskonale zna panujące tutaj układy. Może ona podsunie jakiś pomysł.
Muszą być miejsca. No co, w ogóle żadnych wyjazdów nie ma stąd?
Do innych krajów nie, my mamy Saharę, mamy Tunisy, mamy statki, sratki, ale nie, nie takie.
Aha, ale nie poza. Tu nie chodzi o cenę. Tutaj nie... Tu chodzi tylko o to, żebyśmy my się musimy zabrać, no. A wynająć, jakbyśmy chcieli wynająć mały samolocik.
Mogę skontaktować cię z moim przyjacielem.
On mówi po polsku. Oś, osiem osób. Dokładnie tak. Tylko w jedną stronę.
On ma biuro podróży i hotel. On wiem, że tam bawi się wolno hobbystycznie z samolotami, lata, on zresztą chce być pilotem. Może on najwięcej ci może pomóc.
Jutro jest prom, słuchajcie, z, Tuny, z Tunisu.
Czy on ma jakieś kontakty, wie może, gdzie można wynająć mały samolot i polecieć na Sycylię?
O kurwa. <laughs> Taka była odpowiedź. No dobrze, chociaż, chociaż żeby z wycieczką jakoś pojechać tam, no. To, to, cokolwiek coś takiego istnieje, że na Sycylię można się dostać. No dobrze, okej, promem.
Decyzja zapadła. Najlepszą drogą ucieczki będzie prom na Sycylię. Ale detektyw wie, że musi mieć jakiś plan awaryjny. Taki, który zapewni drogę odwrotu w razie niepowodzenia. Dlatego Rutkowski jedzie na spotkanie ze znajomym dziewczyny z hotelu. Podobno ten człowiek dużo może. Detektyw musi sprawdzić wszystkie możliwości ucieczki do Europy, nawet te nielegalne. Dla zdesperowanych kobiet mogą się one okazać ostatnią szansą.
Super, music, Arabic is good, very, very nice. Bye bye, thank you.
And from this reason they are detective and coming from Poland and try to fix this. And everything is, you know, secret. Husband cannot do, uh, know nothing. And do you know maybe exist here, uh, you can rent some small plane because they want to take this children, this lady and...
Let me wait.
Okay.
هذا ايش دخل ثمانمية؟ خليه مش تفهمنا ثلاثمية وخمسين يا رفيق. اخويا اعطيني نهار، قل لي من تو، اعطيني اخويا نهار، قل. It's around, I don't know, it's fifteen thousand dollars.
pięćdziesiąt tysięcy dolarów.
What do you think?
fifteen or fifty?
fifteen.
fifteen,
piętnaście, piętnaście tysięcy dolarów.
fifteen, ten, ten thousand, ten.
ten, dziesięć tysięcy.
dziesięć tysięcy dolarów za...
Maximum, huh?
za
To rent a small plane and go to Sicilia, for example.
Yes. Ah, this it's cost less. It's around five thousand.
pięć tysięcy dolarów kosztuje.
To Sicilia
co?
To Sycylia.
or Malta.
Ja trzy tysiące dolarów dam. Zapytaj się, czy za trzy tysiące dolarów przerzucą nas na Maltę albo na, na Sycylię.
I don't know.
Cannot ask.
Tomorrow I can ask. Now it's Sunday. Come on.
Okay, okay, okay.
But you cannot make like this. It's not very easy.
I know.
You know, Tunisia, it's very strong.
I jak najszybciej.
You know, the security and the police, it's very, very, very strong. This way, it will be like hold up, kidnapping. You know, it's not uh, just a... Listen, first of thing, fix that there is availability for the plane. And after, before to do anything, you must be sure that it will be solved in the airport with police. If they catch uh, Tunisia, all they will get a lot of problem. How they live, uh, can let them like this. So it means we don't support anymore Libya. And it will can be very big, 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 high problem.
Mhm.
Because this fucking Libyan, he will not, uh, he will be not quiet.
Cześć Haniu, witam, Krzysztof przy telefonie. Słuchaj, ym, podaję tobie nazwiska osób, które będą dzisiaj płynęły. Weź, załatwiaj i na razie trzymaj się, my jesteśmy, wiesz, jedziemy do Tunisu teraz. Dzisiaj o godzinie dwudziestej trzydzieści się zrywamy. Na prom, wszyscy. Także, żeby pani o tym wiedziała. Dwa. Ja bym chciał panią widzieć w ambasadzie. Ale czemu pani do ambasady nie pojechała?
Nie mogłam się urwać.
Powiedz mi teraz jedną rzecz. Jak, jak jest wejście na prom? Czy są jakieś problemy z odprawą? Jak to wygląda w ogóle? Proszę nie robić żadnych nerwowych ruchów. O godzinie dwudziestej trzydzieści mamy prom. Czyli dziewczyny będziemy o godzinie dziewiętnastej musieli zabrać i w jakiś sposób, pod byle pretekstem, będzie pani musiała wyprowadzić dziewczyny, jak również no, córkę i, i dzieciaki.
O całej akcji Rutkowski musi powiadomić polskich dyplomatów w Tunisie. W razie kłopotów tylko oni będą mogli pomóc.
Jedziemy do ambasady i po ambasadzie natychmiast się meldujemy u ciebie, po do ciebie podjeżdżamy po bilet. Pani teraz musi jechać do Kartaginy.
Tak, tak. To są dwie godziny, jak Boga kocham, jest daleko, tak.
Proszę pani, pół godziny pani będzie jechała taksówką do hotelu.
Tak, tak, tak.
Dojeżdża pani do hotelu, or- organizuje się pani na tyle skutecznie, że musi pani ich wyciągnąć do miasta.
Biegnę. Teraz gdzie? Gdzie jest tu jakiś plac zabaw, miejsc, mia, mia, wesołe miasteczko?
Nie wiem, ja wiem tyle samo, ile pani. Macie po prostu się zerwać. Najlepiej, gdyby pani wyszła z nią i z dziećmi na spacer. Wszystko zostawić, żadnych rzeczy nie brać.
To jedziemy do domu, wszystko zostawione, wszystko jest zostawione, dobrze. To my przyjedzia, przyjeżdżamy do domu.
Trzymaj. Żadnych kosmetyków, żeby nie było pomysłu takiego, że ona zacznie jakieś... Ko- Nic.
Nic, nic, nic.
Tak jak będzie ich wychodzi. I jak już będziecie razem po wyjściu z nią, do mnie halo. My czekamy w porcie promowym.
Pozostaje tylko to – czekać. Czy kobietom uda się wymknąć? Czy zmylą czujność Libijczyka? A jeśli nawet tak, to czy przejdą bezpiecznie granicę? Tunezja jest państwem policyjnym. Choć nie widać tego na co dzień, turyści są pod ścisłą kontrolą wszechobecnej policji i tajnych agentów. Najmniejszy błąd Beaty w czasie kontroli granicznej może skończyć się katastrofą.
Czekaj. Halo?
Halo? Halo?
Mam problem. Mam problem. Halo, mam problem.
Pani Jadwigo? Pani Jadwigo?
Mam problem. Mam problem.
Słucham panią. Halo? Pani Jadwigo?
Z łazienki dzwonię, nie możemy wyjść.
Nie możecie wyjść?
Nie możemy wyjść.
Dlaczego nie możecie wyjść?
Jesteśmy w tym... Yy, tutaj jesteśmy w tym azylach.
Pani, pani zadzwoni do mnie zaraz.
Okej.
Dobra. No nie mogą wyjść. Pod kluczem są. Zamknął je.
Zamknął je?
Tak.
Mogę swobodnie rozmawiać, ponieważ wywiózł nas do wesołego miasteczka i na to mówią Dachra. My byłyśmy przygotowane.
Nie można czegoś robić na siłę. Jeżeli ma coś nie wyjść, to lepiej spokojnie, ponieważ jutro o godzinie piętnastej trzydzieści mamy mieć prom
Tak. Tak. Tak.
do Marsylii. O trzynastej wy musicie z dziećmi po prostu zniknąć.
Przygotowałyśmy mu dzisiaj kawę i po prostu tej kawy nie wypił. Czuł coś, on czuł. I jutro mamy na to całą noc, mamy jeszcze te tabletki, mamy tę kawę, której nie wypił, dosypiemy jeszcze. My mamy tę noc, mamy tę noc po to, żeby mu zaaplikować całą dawkę, jaką tylko się da, żeby on się jutro czuł źle i żeby się później jeszcze poczuł źle, żeby go uśpić i o pierwszej wychodzimy wtedy.
O trzynastej musicie wyjść.
Dobrze, dobrze.
I o trzynastej cię będziemy gdzieś łapać.
Tak.
To będzie ostatnia próba. Jeśli się nie uda, dziś wieczorem Beata z mężem i dziećmi będzie musiała wrócić do Libii.
Rutkowski, halo?
Nie w tą stronę. Uciekamy, uciekamy.
Dobra.
Ale tu jest strasznie ciasno. Uciekamy. Szybko, szybko tutaj. W lewo. Biegniemy, nie ma taksi. Nie ma taksi. Tu. Halo.
Tak?
Nie możemy znaleźć taksówki. Jesteśmy. Boże, jaka to ulica przede mną. Nie ma żadnej taksówki. Stoimy. Nikt nie chce nas zawieźć. Wszystkie są zajęte. Nie ma ani jednej wolnej. Jest, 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 jest.
Tak tu. No to już.
Halo, tak, jedziemy arabską taksówką inną.
Halo?
Halo?
Tak?
Jestem w taksówce w drodze.
Dobrze, bardzo dobrze.
Halo?
Teraz tak, pani mnie posłucha. Pierwsze, w momencie, kiedy podjedzie pani do portu promowego, razem kupujecie bilety do Marsylii i idziecie razem normalnie do odprawy, my was zabezpieczamy z tyłu. Gdyby ją zatrzymali, w tym sensie, że ją wracają, no to wtedy zabierać się jak najszybciej. Jak nie możemy polecieć, no to nie. Pani musi być totalnie wyluzowana, córka również, dzieci też.
Czyli do przodu twardo.
Już teraz dokładnie. O, śmiało, uśmiechnięci, żartujący.
Tak, dobrze. Ja będę w porcie, zadzwonię.
Kobiet ciągle nie ma. Do odejścia promu pozostało pół godziny.
Jest, jest? Jest? Jest, dobra.
Udało się, ale to dopiero połowa drogi do wolności. Aby wywieźć dzieci z krajów arabskich, każda kobieta powinna mieć pisemną zgodę ich ojca. Najgorsze dopiero przed nimi. Granica. Czy mąż Beaty zdążył powiadomić policję? Czy strażnicy przepuszczą dziewczynki z libijskimi paszportami? Jak kobiety zniosą olbrzymie napięcie? Czy uda im się zachować zimną krew? Detektyw ma w zanadrzu pewien plan. Ale czy skuteczny?